Witaj, Bernadetto.
Witaj, witaj Patrycjo, kochana.
Wiem, że jesteś kobietą bardzo energiczną. Wiem o tobie również, że przystąpiłaś do projektu Netyfy i właśnie startujesz ze swoim kanałem. Ale co mogłabyś jeszcze sama od siebie powiedzieć? Jak byś się przedstawiła?
Powiem tak pokrót-, pokrótce. Najkrócej jak tylko potrafię. Jestem emerytką, mam trójkę dzieci, trójkę wnucząt. W momencie, kiedy nastał COVID, stało się u mnie takie gwałtowne przebudzenie i w tym momencie stwierdziłam, że muszę coś zrobić. Całe życie czułam odpowiedzialność, bo zawsze byłam społeczniaczką, zawsze się udzielałam, zawsze broniłam poszkodowanych i to, no, takie różne swoje dzieje. Całe życie przepracowałam w biurze, ale mam duszę artystyczną. Maluję, różne rzeczy tworzę, piszę, uwielbiałam zawsze pisać. Słowo pisane jest dla mnie lepiej chyba niż mówione. Lepiej mi idzie. Oprócz tego, mówię, maluję, no artystycznie ogólnie wszystko, co, co związane z manualnymi rzeczami, to mi bardzo dobrze wychodzi. A w związku z tym, że ten COVID nastał i powstał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym ten kanał, syn mi pomógł go założyć, bo już wtedy czułam, że coś trzeba robić, że trzeba wyjść do ludzi, że trzeba zacząć kreować, działać i żeby bardziej do, trafić do ludzi, to kanał będzie super pomysłem. No, trochę to trwa, zanim ten, zanim ten kanał się rozhula. No dużo techni-, technicznych rzeczy nie mogłam ogarnąć. Powoli, powoli tutaj się uczę i, i to jest dla mnie też kolejna fajna lekcja, bo ja sobie poprzeczkę podnoszę cały czas W różnych działaniach, w różnych działaniach, łącznie z tym, że się publicznie odważyłam wystąpić, raz, drugi, trzeci i, i coraz lepiej mi to wychodzi, w tym sensie, że potrzebuję mówić o swoich doświadczeniach i bardzo lubię słuchać doświadczeń innych, szczególnie z tych ostatnich trzech lat, bo w marcu minęły trzy lata w wiadomej sprawie, <laughs> gdzie wszyscy doświadczyliśmy różnych trudnych sytuacji. Nie było to dla nikogo na pewno łatwe. Dla mnie wyszło to wszystko na plus, w związku z tym chcę w tym kanale zawrzeć takie podstawowe rzeczy, uświadamianie, przede wszystkim uświadamianie i łączenie w działaniu. Czyli tak naprawdę to on powstał pod, pod tym słowem Batoga kryje się tam taki, taki, takie tam wiadomo zdanie, tak, ale nie będę teraz mówić.
No właśnie, no właśnie.
Nie będę, bo to...
Ale przede wszystkim, przede wszystkim powiedzmy, że nazwą twojego kanału jest właśnie Batoga.
Tak.
U mnie na kanale w zakładce informacje są wszystkie linki, gdyby ktoś potrzebował, tak samo jak do innych osób, które swoje kanały otwierają. Także zapraszamy do oglądania, do wspierania nas, do y, polubiania, do komentowania. Zdradź nam troszeczkę, co kryje się za tą nazwą.
Tam chodzi mi najbardziej, w tym momencie, kiedy to, te, ta nazwa powstała, byłam w lesie, to po prostu przyszło na mnie, stworzyłam skrót do tego, do tej nazwy i ogólnie to ma łączyć babcie. Babcie mają być torpedą, która pójdzie tak na szeroką skalę w dobrym działaniu dla naszych wnucząt. Bo patrząc na to życie i na to, co się zadziało, stwierdziłam, że jak najwięcej dzieci trzeba wyciągnąć z tego systemu.
Mhm.
I parę pomysłów mi się urodziło i zasiałam ziarenko. Zasiewam ziarenka, tak? Na jaką glebę padną, to się dopiero okaże, bo to wszystko są projekty, ale bardzo fajne, które będą mogły nam, nas wspierać w otwieraniu świetlic, na przykład edukacyjnych dla naszych dzieciaczków.
Świetnie.
Tak, mam kilka pomysłów i dlatego potrzebne mi są kobiety aktywne, które chciałyby się przyłączyć do tego mojego projektu i wesprzeć mnie w, no, w składaniu to w całość, czyli mówię, to na razie są, jest to w powijakach, ale ogólnie założenia są bardzo fajne.
Mhm.
W związku z tym też, że ja jestem taka szeroko tematyczna, bo i duchowość, i zielarstwo teraz, i te rękodzieło, praktycznie i to pisanie, które mnie korci, żeby dokończyć moją książkę, którą w dwa tysiące dwunastym napisałam i tam dużo bardzo ciekawych rzeczy zawarłam już. Też słowo pisane mnie korci.
Mhm.
Kiedyś chciałabym jak najwięcej ludzi zarażać tym, tą chęcią działania i tworzenia, czyli tworzenia nowego, lepszego świata.
Mhm.
I zamiast narzekać, robimy coś. Czyli u mnie to jest tak, akcja, reakcja teraz. Teraz zaczęłam tak działać.
Super.
Coś mnie wkurza, robię tak, albo chwytam za telefon, albo piszę maila, albo reaguję, tak? Bo też mówię, ja jestem społeczniaczką, dużo też działałam społecznie w tych urzędach i tych sprawach na, w czasach kowida. Oczywiście zderzyłam się z murem, ja już tu opowiadałam tam u Zigiego, fajnie by było wrócić do tych nagrań, bo tam jest cała historia, nie chcę się powtarzać, ale tu się zderzy...
No to zapraszamy, są dostępne na swoim kanale, także można do nich, do nich na pewno wrócić.
Tak,
Czyli tak, podsumowując, na pewno energiczne babcie biorą sprawę w swoje ręce, tak?
tak.
Dowiedzieliśmy się, że jest książka. Jaki tytuł tej książki?
O, taki, no nie zagadkowy, ale przesłanie dwudziestego pierwszego wieku. Tak nazwałam swoją książkę wtedy i miałam ją wydać. Tam się troszeczkę końcówka tego, tej książki zmieniła, bo nie, nie ma happy endu tak zwanego, bo tam był happy end, ten happy end niestety życie zweryfikowało, chociaż nie powiem teraz po, po czasie, nie sądzę, że to właśnie wyszło na dobre dla mnie.
Mhm.
I dlatego trzeba było do, do...
Czyli happy end, happy end się tworzy. Tworzy się właśnie.
Tak, teraz jest happy end. Teraz jestem szczęśliwa, teraz to wszystko, dziękuję Wszechświatowi, że mi to wszystko na mnie, z, jak to się mówi, sprowadził, czyli te wszystkie doświadczenia, które mnie właśnie postawiły teraz w takiej sytuacji, w takim, no i w takim, w takim nastroju do działania, czyli takim pozytywnym.
Super. Mhm. Okej.
Teraz mnie nic nie ogranicza, oprócz tego, że pomagam córce, bo studiuje jeszcze i wnuki, ma, znaczy ma trójkę dzieci, a studiuje, to, to wiadomo, że babcia jest tutaj też potrzebna i nieodzowna.
Mhm.
Często beze mnie by się tutaj wiele rzeczy nie zadziało, dlatego mówię, no i, i przebywając z wnukami, one mi otworzyły też oczy, one też mnie uczą. To jest niesamowite, kiedy, kiedy mogę wpływać na, na nich, a, ale słucham też, co one mają do powiedzenia. I wiele dzieci teraz będzie się w ten sposób ujawniać, że będą mówić, czego oczekują. I my jako dorośli mamy się, mamy otworzyć uszy, przede wszystkim uszy i oczy na to wszystko, co się dzieje, już nie, nie wchodzić w te systemy i takie wychowanie, jak nas rodzice wychowali, jak rodzice rodziców wychowali.
Mhm.
No wiadomo, że to idzie z pokolenia na pokolenie, to były bardzo błędne metody. Ja zaczęłam stosować inne i świetnie się sprawdzają. Miłością można wszystko załatwić. Miłością i takim zrozumieniem to jest dla dziecka, to jest najważniejsze, żeby zrozumieć każdą emocję, nawet jeżeli ono histeryzuje, żeby najpierw powiedzieć, że rozumiem cię i później dopowiadać swoje. Tylko to, to zrozumienie jest naj, najważniejsze. Można wiele rzeczy przemycić. Także założeń mam bardzo dużo, bardzo dużo planów pozytywnych i mówię, no przekuwajmy emocje w działanie.
Mhm.
To będzie najlepsza metoda, jak
A jakie, a jaki jest plan na twój kanał? Co tam się będzie znajdowało?
chcę stworzyć recykling arcy, arcydzieł naszych, ja to fajnie napisałam, że to się rymuje, bo ja, ja zawsze czuję, że rymuję i teraz nie mam tego pod ręką.
Mhm.
Chodzi o to, żeby chcę wydać tomiki książek z rysunkami naszych pociech.
Często mamy pochowane po, gdzieś po, po szufladach, gdzieś tam w teczkach, bo szkoda nam wyrzucić rysunki naszych dzieci, teraz na przykład wnuków.
Mhm.
Chcę, żeby to skanować, opisać, opisowo zrobić, czy wierszyk jakiś, czy jakiś tekst opisać o dziecku, czy jakąś anegdotkę i wydawać takie tomiki i środki z pozyskanych ze sprzedaży książek by szły na świetlice edukacyjne i wyposażenie tych świetlic. Także bo potrzebne są środki niestety, bo system nam nie pomoże w tworzeniu takich świetlic, bo już się przekonaliśmy, że ani lokalu nie wynajmą, ani nie użyczą tam nauczyciela, czy na przykład nie, pomo- nie pomogą nam w takim działaniu.
Mhm. Okej, no piękna, piękna inicjatywa, ale tak, co będzie na, na kanale, bo no, z-, znajdą się tematy związane z, właśnie z energicznymi babciami, ich działalnością.
Także to
Już tam widziałam, że jest coś związane z zielarstwem. Coś nam powiesz na ten temat?
tak. Tak, właśnie zielarstwo to jest moja kolejna pasja, która się urodziła też podczas kowida, gdzie praktycznie nauczyłam się rozpoznawać większość ziół. Przez całe życie nie poznałam tyle ziół, jak w tym krótkim czasie, w jednym sezonie w dwutysięcznym roku, kiedy wiadomo, zamknęli lasy i trzeba było okrężną drogą wjechać na, na łąkę.
Mhm.
<laughs> Ja się śmieję, bo ja tam nie przestrzegałam tego, ale to dotknęło nas wszystkich. Także poznałam wtedy zioła, pokochałam na nowo Matkę Ziemię i po prostu czuję się jak ryba w wodzie na łące. Na łące gdzieś tam w zakamarkach, gdzie coś rośnie.
Mhm.
Nie mogłam wczoraj wyjść ze spaceru, nie mogła, to, to tak jak grzybiarze wchodzą do lasu i nie mogą wyjść, bo tutaj podgrzybek, tam prawdziwek, tam coś. Ja wczoraj tak z ziołami miałam. Była tak dorodna jasnota purpurowa i, i pokrzywy wczoraj właśnie już nasuszyłam sobie, już ocet zostawiłam.
Super.
Ja jestem po prostu teraz zauroczona Matką Ziemią. No to, to, to jest pasja.
A czy, czy, czy te zie-, czy te zioła będą tylko do twojego użytku, czy zamierzasz je sprzedawać?
Nie mogę handlować, ja mogę rozdawać.
Możesz rozdawać.
<laughs> Tak, ale mam swoich klientów, którzy biorą ode mnie powiedzmy kremiki, suszone zioła, nalewki robię i także tak, tak wokół swoich, w swoim otoczeniu.
No proszę.
Nie reklamuję się, nie mam żadnej działalności, robię to po prostu tak z pasją i tą pasją się dzielę. Często jest to na zasadzie wymiany energii, czyli barterowo.
Super.
Ktoś coś mi, ja jemu bardzo z, wielk- z ogromną przyjemnością dzielę się tym, co tworzę. Robię to naprawdę z pasją i, i czuję to, co robię i błogosławię.
Mhm.
Każdą moją czynność błogosławię. Także tutaj ta energia moja, myślę, że, że jest odczuwalna, co mu potwierdzają niektórzy moi konsumenci, tak samo jak robię i pierogi, mam swoich stałych klientów.
O, proszę bardzo.
Tak, także, także no i to jest
Coraz więcej się dowiadujemy o tobie.
to, no, i,
Także kobieta, kobieta wielu talentów, tak?
e, wiem, że ty też jesteś kobietą wielu talentów, też mi zaimponowałaś ogromnie.
Ale dzisiaj, ale dzisiaj jest o tobie.
Wiem, dlatego ja tak nieskromnie może, ale skoro mówię, mówię, co robię, no to, to trzeba wspomnieć o, o, o tym, co, co mnie życie nauczyło. Ja jestem z, ze wszech miar samoukiem.
Mhm.
Wszystko, co, co praktycznie umiem, to zrobiłam, nauczyłam się sama, łącznie z szyciem, szydełkowaniem, gotowaniem, bo też nic nie umiałam, nie ciągnęło mi nigdy do tego, a teraz stało się to moją pasją, uwielbiam to robić, nie lubię maszyn w domu, lubię wszystko robić ręcznie, ugniatać ciasto ręcznie, kroić sałatkę ręcznie, tam jest nasza energia i jeżeli to się robi tak z taką właśnie pasją, to też te posiłki super smakują. Także żadne urządzenie nie zastąpi ludzkich rąk.
No po,
To jest moje zdanie.
poza tym so, poza tym są to właśnie te zasoby, którymi w tych czasach możemy się wymieniać i wspierać się nawzajem.
Tak, maszyna może się zepsuć, może prądu zabraknąć, wiadomo, że a jeszcze jeżeli jest tam indukcja, to jest, to sobie robimy ogromną szkodę, bo tak naprawdę jak, nawet jak wkładamy tam ekologiczne warzywa, to to staje się martwym pożywieniem.
Mhm.
Także jeżeli nie wiecie, to pamiętajcie, indukcyjne płyty do wymiany, najlepiej na zwykłe elektryczne, jeżeli nie macie gazu, bo ja nie mam gazu w swoim bloku, także ja mam elektryczną płytę, jestem skazana niestety, chociaż najlepszy jest ogień. Ogień i to, no, to, a nie każdy ma taką możliwość, tylko indukcja do wymiany, to od razu mówię.
Mhm.
To taka, no, taka sugestia moja.
O, czyli na kanale w sumie mogłyby się też znaleźć twoje porady na, na te trudne czasy.
Tak, ja, tak, ja mówię tak, przede wszystkim bazuję na swoich doświadczeniach. Ja jestem naprawdę wszechstronna, bo mówię, no z każdej strony nastawiam ucho, gdzieś czytam, gdzieś słucham i później to analizuję i przerabiam w życiu.
Mhm.
Na bazie własnych doświadczeń opowiadam, już tam wrzuciłam parę filmików na ten mój kanał, na razie się uczę i coś tam udostępniam, niech się coś tam dzieje, być może ktoś skorzysta, być może nie, ale myślę, że warto tam zajrzeć. Jeżeli przede wszystkim najlepsze są kręcone tam w naturze. Ja dostaję tam natchnienia.
Właśnie, jeżeli pozwolisz, to ja teraz pokażę naszym widzom, jak ten kanał wygląda, żeby, proszę bardzo, piękny kanał, y, zachęcający owoce i zioła już w samym tle, także zapraszamy.
Pozwolę.
Jeszcze chciałabym zapytać o to rękodzieło, bo mnie zaciekawiło. Czym się zajmujesz?
Znaczy ja się zajmowałam, bo wiele lat temu tworzyłam koronkową biżuterię, oto na przykład co mam na uszach, no to, to, to też jest mój wyrób, do tego jeszcze naszyjnik, rękawiczki, takie zestawy.
No proszę.
O, ogólnie robię butelki, sama obrabiam butelki masą taką specjalną, nalewam tam swoje zioła i one są, jak to się mówi, to niepowtarzalne, czyli każda butelka jest inna, bo ona nie, nie ma szablonu, jest to po prostu wszystko w rękach robione.
Mhm.
I to robiłam też na winobranie, takie butelki z winogronami na wino. Robiłam różne czasami na prezenty ślubne lub na urodziny z dedykacją, czyli każda butelka jest niepowtarzalna, bo drugiej takiej się nie stworzy, bo mówię, nie ma, nie ma na to szablonu.
Mhm.
Tak jak mi intuicja podpowiada, tak robię. Mogę się...
Ale coś, coś ostatnio było o jakichś specjalnych łyżkach drewnianych.
O! Tak, wypalam teraz łyżki, ale to, to jest typowo pod imprezę, tą festiwal, który się odbędzie w Zielonej Górze, pierwszy festiwal zdrowia w zdrowym ciele, zdrowy duch.
Mhm. Też zapraszamy.
Tak, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty kwiecień, nie wiem kiedy emisja tego filmiku będzie, ale tutaj jeżeli ktoś zdąży to odsłuchać, to, to zapraszamy.
Zapraszamy.
To w związku z tym, że to jest pierwszy, to, to nie wiemy, co się zadzieje, ile, ile istot przybędzie chętnych, ale myślę, że to jest nie, nie ostatnie wydarzenie takie w Zielonej Górze. Już są plany, że być może na jesień, żeby to cyklicznie było dwa razy w roku, na wiosnę i na jesień.
Mhm.
Byłoby fajnie, a nabywamy doświadczeń. To jest jedna z takich łyżek, tu jest motyw, który jest na plakatach i proszę bardzo. Część tych łyżek będzie też w formie podziękowania w takim upominkowo wręczona dla wykładowców.
Mhm.
Także to jest taki nasz wkład. No dużo, dużo rzeczy. Ja też szykuję trochę swoich ziół, bo mam w zanadrzu, a teraz będą nowe, no to już może, może ktoś sobie akurat zakupi. To, co mogę, to, to jak mówię, rozdaję i rodzinie, i, i, no i znajomym. A, no, a resztę to będę tworzyć na, na bieżąco.
Wspaniale. Kobietą jesteś wielu talentów. Te talenty myślę, że się nam będą stopniowo też objawiały na Twojej stronie. Dlatego zapraszamy wszystkich ponownie do oglądania, do polubiania i subskrybowania oraz do komentowania, bo to na pewno pomoże Bernadetcie w rozwijaniu tego kanału.
Możemy sobie wzajemnie życzyć lepszego świata i kreowania tego lepszego świata wspólnie. Czyli wszystkie istoty pozytywne, dobre, które chcą, czują, że mogą coś zrobić dla tego, dla tego, dla kreacji tego lepszego świata, to zapraszam do kontaktu. Myślę, że coraz większe, więcej tych istot się pojawia, przynajmniej ja tak czuję w moim otoczeniu.
Mhm.
Ze mnie emanuje taka radość obecnie, obecnie taka radość, że, że tą radością trzeba emanować, zarażać innych. Uśmiechem, radością i takim dobrym nastawieniem do tego, co się dzieje. Jeżeli nie możemy czegoś zrobić, nie skupiajmy się na tym. Jeżeli możemy zadziałać, działajmy. No to jest takie motto moje przewodnie, bo ja teraz naprawdę, to jest impuls i działam. Jeżeli czegoś nie czuję, nie wchodzę w te, w te emocje, szczególnie negatywne.
Mhm.
Omijam to szerokim łukiem i, i już mówię, przeszłam to, te etapy takiego zadręczania się i próby ratowania całego świata. Całego świata się nie da uratować. Niestety część ludzi, szkoda naszej energii, żeby, żeby tracić ją na, na tych ludzi, którzy chcą żyć w tym, w tym świecie takim, jakim jest. A wiadomo, że on już taki nigdy nie będzie, jaki był.
Mhm.
On się zmienia i to jeszcze, jeszcze się dużo zmieni, ale to, co my wytworzymy, to będzie miało niesamowitą wartość i najważniejszą wartość.
No to w takim razie ci życzę, by twoja pozytywna energia i pozytywne nastawienie przyciągały jak największą, y, ilość osób. I tak tak?
I jeszcze na koniec, Patrycjo, chciałam, koniec chciałam przeczytać króciutki wiersz z, mo, z, mojego, z mojego zasobu y, po, y, poezji, poezji, no, y, słowa pisanego, o, w ten sposób, może to nie poezja.
No to piękn to pięk to piękna niespodzianka, bo nie wiedziałam o tym. Zapraszam.
Tak. Krótko na temat.
Mhm.
Tytuł Barwy życia, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku to napisałam. Barwami smutków w odcieniach szarości wymalowały się na mej twarzy bolesne chwile. Za to w mej duszy bezustannie grają i śpiewają roześmiane tęczowe motyle.
Pięknie.
Tak, może nie pięknie to wy, wyartykułowałam, bo to tak nie byłam przygotowana, bo tak tu mi się tu pojawił ten wiersz, musiałam go w takim układzie przeczytać.
Nie, pięknie. Myślę, że jak tak spontanicznie płynie, to to jest najlepiej.
No, cieszę się bardzo. Myślę, że to wszystko, bo mówię, to będzie też w trakcie się ujawniać, bo ja mam i z zakresu duchowości i, i mówię, no i tych spraw artystycznych i, i tych moich projektów, jeżeli chodzi o edukację, czymś muszę się, i, i żywność funkcjonalna, to wszystko jak gdyby, bo to wszystko jest połączone, tak, bo i nasze zdrowie, nasza kondycja jest połączona z naszym działaniem, bo jeżeli mamy dobre zdrowie, to działamy sprawniej i, i z ogromną radością.
Oczywiście. Mhm. Oczywiście. Nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy do rozmów wracały i obserwowały na bieżąco, co się na twoim kanale dzieje. Y, dzisiaj bardzo ci dziękuję, że zgodziłaś się na tą rozmowę.
No super.
Y, życzę, by życzę, by kanał się pięknie rozwijał i w takim razie do zobaczenia wkrótce.
Ja tobie również. Do zobaczenia. Jestem wdzięczna ogromnie, że mogłam pobyć w tej przestrzeni z tobą, Patrycja.
Mnie jest również bardzo miło. To do zobaczenia.
Całuję, ściskam i wszystkich pozdrawiam.
Pa, pa.
Pa, pa, pa.